Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy kolejny tydzień, dzisiaj jest, kochani, poniedziałek. Pogoda jest słoneczko, nawet tak w miarę jest na polu. Jest przed godziną dwunastą w południe. Ja w tej chwili właśnie wychodzę. Jadę, moi drodzy, dzisiaj jeszcze na cmentarz. Wczoraj w ogóle w niedzielę też byliśmy u rodziny. Byliśmy też właśnie na jednym cmentarzu, na drugim, żeby po prostu, wiecie, tego pierwszego, no nie rozdwoimy się po prostu, żeby wszędzie jechać. Także więc już trochę wczoraj na dwóch cmentarzach my byli, także teraz jadę jeszcze na jeden teraz, no i w środę dopiero pójdziemy tutaj właśnie do nas, jeszcze tam gdzieś musimy jechać, no, ale także więc trochę rzeczy pozałatwiamy, powiem Wam, póki jest pogoda, właśnie to też można jechać i wysprzątać. Także więc, kochani, ja teraz uciekam, potem jadę jeszcze właśnie, kochani, po moje zamówienie. Przyszło zamówienie do sklepu do Croppa. Zamówiłam, kochani, tą kurtkę, ten kożuszek jasny, co wam ostatnio pokazywałam, co go mierzyłam właśnie w Croppie. Także już jest do odebrania. No i jak przyjadę, to dopiero później pojadę po moje zamówienie. Także, kochani, zapraszam Was na kolejnego vloga. Ja już jestem w domu. Jak widzieliście, byłam w Dealzie. W Dealzie kupiłam właśnie cappuccino, słony karmel, no i oczywiście tą czekoladę właśnie o smaku marcepana. Powiem Wam, że naprawdę jest przepyszna. Także więc Wam cappuccino i czekoladę na gorąco. A teraz się idę przebierać, bo powiem Wam, że jest tak mega ciepło. Ja sobie ubrałam właśnie ten pół, półgolf taki i tak się zgrzałam, jest mi tak gorąco, że za chwilę ubieram coś z krótkim rękawkiem, jemy obiad, no i później dopiero jadę właśnie pod moje zamówienie do Croppa. Ja już przebrana, ubrałam sobie bluzkę z krótkim rękawkiem, powiem Wam, że spięłam sobie tutaj włosy w kucyka. Mega jest mi gorąco na polu, naprawdę powiem Wam, tak mi to grzało. Ubrałam sobie jeszcze tą marynarkę z Sinsaya w pepitkę i powiem Wam, że szczerze mówiąc, tak gorąco było, całe plecy po prostu mokre. Dobra, moi drodzy, ja teraz robię, mam obiad, ziemniaki jajko sadzone jest dzisiaj, jeszcze mięso mi ze wczoraj też zostało, to kto co będzie chciał, a ja mam ochotę, powiem Wam, wiecie na co? Mam tutaj jabłka i mam ochotę na y, smażone jabłka z ryżem i posypane cynamonem. Także smażę jabłuszka, gotuję ryż, no i będę mieć dzisiaj, kochani, ja taki obiad. Dawno nie jadłam właśnie ryżu z jabłkami z cynamonem, więc zrobię to dzisiaj.
Smażę właśnie jabłka do ryżu. Tu mi się woda gotuje właśnie na ryż. No i będzie fajny obiadek. <laughs> Do tego jeszcze powiem Wam osobno też mam ziemniaki. Tam na patelni mięso, mam ziemniaki, więc co to będzie jadł? Czy jajko sadzone z ziemniakami, czy ziemniaki po prostu z mięsem. Ja mam ochotę na ryż po prostu z jabłkami. I zobaczcie, co tutaj mamy. Ryż z jabłkami i z cynamonem. A tutaj co mamy? Mamy, moi drodzy, dynię, balon w kształcie dyni. Dobra, jem makaron. Może makaron mówię, makaron też mógłby być, ale jest to ryż z jabłkami i cynamonem, bo później muszę właśnie jechać, także więc jem teraz. To ja już jestem gotowa, jesteśmy po obiedzie akurat już. No i jadę teraz odebrać to moje zamówienie z Croppa. W ogóle się przebrałam, ubrałam sobie tą koszulę taką w kwiatki błękitną, dżinsy, kowbojki oczywiście, no i torebka. No i zarzuciłam sobie właśnie tą ramoneskę, tą fuksjową, bo powiem Wam, że w sumie jest ciepło, a przedtem mi tak się gorąco zrobiło, że no, także jadę tak, jeszcze muszę jechać auto zatankować, no i jadę. Kochani, ja już właśnie przyjechałam, jestem pod galerią, jestem na parkingu, zaparkowałam, no i idę po moje zamówienie właśnie do Croppa. Powiem Wam, ale ciepło, naprawdę pogoda jest fantastyczna, ale takie korki, powiem Wam, od nas tutaj, żeby dojechać, naprawdę po prostu masakra, żeby dojechać w takim korku, kurczę, już bym dawno tutaj była, no ale niestety wleką się wszyscy, większość teraz z pracy jest przed godziną, no za chwilę będzie w pół do czwartej. Także więc widzicie, czas szybko leci. Tak więc ja idę, lecę właśnie do galerii, no i potem jeszcze sobie podjadę do Intermarché. No i oczywiście do domu. Musiałam właśnie ubrać okulary, bo dlatego, że e, tak słońce świeciło, że po prostu nic nie widać, po prostu oślepia, e, raziło. Także widzicie, taka ładna pogoda, że jeszcze w okularach. No to moi drodzy, ja już jestem, idę właśnie do Croppa, bo to zamówienie w końcu. No to moi drodzy, już paczkę właśnie odebrałam, mam ją tutaj, jadę teraz do Intermarché. Jestem, moi drodzy, już w domu, dotarłam, jest już po godzinie szesnastej, chyba jest gdzieś koło szesnastej trzydzieści. No i powiem Wam, że jednak robi się już ciemno. Jak jechałam, to już taka szarówka, powiem Wam, no teraz przez ten zmianę czasu to niestety robi się szybko ciemno. No, a tak w ogóle zobaczcie, zmieniłam sobie kolor paznokci, tu mam biały, tu mam takie fiolet, fuksja.
Idę sobie zrobić cappuccino i później Wam pokażę właśnie to zamówienie, to futerko. Ja już, moi drodzy, właśnie weszłam w tego miśka, którego przywiozłam dzisiaj i powiem Wam, że dobrze, że jednak go przymierzyłam, że nie wzięłam eski, tylko wzięłam emkę, bo dlatego, że wiecie, lepiej trochę większe, żeby ubrać jakiś grubszy sweter, bo tamtą czarną mam, powiem Wam, eskę. Chociaż ubiorę, ubiorę sweter, no ale powiem Wam, że jednak jest taka trochę bardziej dopasowana, obcisła, a ta jest taka, powiem Wam, M K lepsza. Tamtą czarną, powiem Wam, też lubię, ale ten jest naprawdę fajny, ten misiek. Nie wiem, czy tak widać, ale chyba widać. No, także, moi drodzy, taki miś można się oczywiście zasunąć. Powiem Wam, że ja lubię w takich miśkach właśnie chodzić, niż y, po prostu w kurtce. O, zobaczcie. Kaptur jest przynajmniej też y, duży, można założyć. I powiem Wam, że mega y, ciepło. Od środka też mam futerko właśnie ten miś. No powiem Wam, że fajny. Bardzo fajny ten misiek. No, także moi drodzy, miśka już mam. Chciałam właśnie takiego beżowego. To jest taki niby beż, niby krem, taki no w każdym bądź razie taki jaśniutki. Zobaczcie, taki fajny misio. Bardzo ciepło ściągam, bo jest mi naprawdę mega yy, gorąco w nim. I jest ciemno, jest przed godziną siedemnastą, dokładnie za piętnaście, yy, siedemnasta i jest, moi drodzy, ciemno. Nie wiem, ale powiem Wam, że teraz trzeba się przestawić właśnie na ten czas. Czas będzie ciemno, nie lubię właśnie, niepotrzebnie ten czas przestawiają, bo powiem Wam, że nie lubię, jak tak czas się robi ciemno, niestety. Tak jest, no powiem Wam beznadzieja, już teraz wracałam z zakupów, no to mówię, już taka szarówka, ciemno już się robiło, ciemno praktycznie na tych drogach. A teraz już całkowicie ciemno jest, no cóż zrobić. Tak już będzie, trzeba to jakoś do wiosny przeżyć, no nie tak? Witam serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy wtorek, jest po godzinie siódmej, siódma dziesięć dokładnie. Powiem Wam, no jest na polu cieplutko, bo jest już aż szesnaście stopni, już od szóstej rano, nawet przed szóstą już było szesnaście stopni. Naprawdę jest bardzo ciepło. Ja założyłam właśnie ten mój dres z Massimo Conti. No i jadę zawieźć za chwilę Kamilę do szkoły, właśnie jadę w samym dresie, bo jest naprawdę, powiem Wam, ciepło. Właśnie muszę sobie tutaj roletę właśnie odsunąć, bo jeszcze nie odsunęłam. Jest już yy, widno, ale powiem Wam, że taki jakiś chyba zapowiada się dzień pochmurny, chociaż jest ciepło, Ale kochani, powiem Wam, strasznie wieje, nie wiem, czy u Was tak samo. Ciepło jest, ale ten wiatr taki, że idzie normalnie urwać głowę. Byłam przedtem właśnie na polu, puściłam Towika i tak strasznie wieje, ale jest y, ciepło. Także kochani, y, zapraszam Was na kolejny dzień ze mną. Vlog będzie łączony z dniem y, wczorajszym. Wczoraj już y, nie odezwałam się, już nic nie nagrałam. Mąż później z pracy przyjechał, wiecie, obiad i tak dalej, i tak dalej. Także więc jestem, kochani, dzisiaj. Dzisiaj zakończę właśnie tego vloga. A teraz, moi drodzy, do klas zbieram się, żeby Kamila nie spóźniła się do szkoły.
I've been running round in circles, chasing my tail.
Ja już jestem, właśnie wróciłam, zawiozłam Kamilę do szkoły. Kamila dzisiaj właśnie się przebrała za diablicę, miała rogi, widły. Dzisiaj właśnie mieli się przebrać na Halloween, właśnie jakieś stroje. No, także więc widzicie, jako szkoła ponadpodstawowa, a po prostu też się po prostu przebierają. U Damiana w szkole się nie przebierają, a widzicie, w takiej szkole kazali się przebrać stroje, robią sobie zdjęcia. No powiem, fajnie się nawet bawią. Fajnie. No, ja teraz, moi drodzy, <clears throat> coś zachrypłam. Ja teraz właśnie biorę się za robienie śniadania, bo jeszcze nie jadłam. Oczywiście cappuccino później sobie zrobię, może to karmelowe, co właśnie wczoraj kupiłam. No, ale na razie śniadanko, a potem, kochani, gotujemy rosół dzisiaj. No, to ja robię sobie śniadanko. Zrobię sobie takie dwie kromeczki, zobaczcie, z takiego fajnego kwadratowego chlebusia. I chyba zrobię sobie z samym serem, bo powiem Wam, że ja rano tak nie mam za bardzo smaku, żeby zjeść jeszcze, wiecie, jak rano się spieszę, żeby zawieźć do szkoły, później zaprowadzić kolejnego, no to wiecie, to ja wtedy szybko, szybko i potem w ogóle nawet mi się jeść, szczerze mówiąc, nie chce. Mam tutaj ser, więc sobie robię kanapki, kochani, po prostu z samym serem. Lubię takie. Czasem lubię, lubię sobie zrobić na przykład z dżemem, z czarnej porzeczki, albo z powidłami, albo na przykład jak mam biały ser, dzisiaj akurat nie mam, nie kupiłam, to sobie robię chleb z masłem, na to daję biały ser i dżem z czarnej porzeczki albo powidła. No, także moje kanapki zrobione. Zaraz przekładam je na talerzyk. No.
I moi drodzy, śniadanie zrobione na szybkiego. Idę jeść, bo jestem nawet w sumie i głodna trochę. A w ogóle tak dzisiaj powiem Wam bez podkładu. Ostatnio się nauczyłam z tym podkładem i ostatnio używam tego przez parę dni podkładu, bronzera, bo chciałam sprawdzić ten bronzer Pumpkin. Fajnie wygląda właśnie z tej serii Pumpkin z Biedronki. Także go przetestowałam, naprawdę świetny jest, nie ściera się tak super, naprawdę Wam polecam. Ale w żadnej Biedronce na przykład u nas nie ma nic z tej kolekcji Pumpkin, nic po prostu już yy, nie ma. Mi się tylko udało jeden kupić właśnie ten bronzer, z czego jestem bardzo zadowolona, że go po prostu dostałam. Dobra, moi drodzy, ja jem to śniadanie, bo sobie zrobiłam i oczywiście zaraz ściągam tą moją bluzę, bo jest mi trochę gorąco. Zobaczcie, jakiego mam tutaj fajnego konika za oknem. Piękny, biały. Właśnie tutaj orają, właśnie tutaj pole. Zobaczcie, jaki fajny. Biały i ma takie pompony, frędzle czerwone. No super.
I've been running round in circles, chasing my tail and lost my way. Seeking shelter in different corners, never finding a place to stay. Somehow ended up here on the ground. Brother, help me up, I've fallen down. I know that I've hurt the ones that I hold dear, the ones I love. Thought that I would find the answers, drinking till my feet felt numb, just like Father did when I was young. I don't know how I could be so dumb. I've been lost.
I gotowe, moi drodzy. Cappuccino, kochani, zrobione. Zrobiłam sobie właśnie to cappuccino, co wczoraj właśnie kupiłam w Dealzie, czyli słony karmel. Powiem Wam, że te właśnie z Mokatu właśnie w tych dużych torebkach są naprawdę bardzo dobre te cappuccina. No i oczywiście powiem Wam, ta czekolada marcepanowa, co ostatnio piłam, Wam też pokazywałam wczoraj, też kupiłam sobie opakowanie, naprawdę jest po prostu yy, świetna. Ja uwielbiam także i ten słony karmel, i cappuccino tak samo jest, belgijska czekolada też jest świetna, no i właśnie yy, tamta czekolada na gorąco. Także, moi drodzy, polecam. Ja przynajmniej uwielbiam.
Zobaczcie, teraz to są właśnie moje dwa ulubieńcy właśnie. Czekolada na gorąco y, marcepanowa i cappuccino y, słony karmel, to już, już od dawna, ale naprawdę te dwa po prostu wymiatają i jak ino będą, to będę je stale kupywać. I tak, moi drodzy, dzień leci naprawdę szybko. Ja już nastawiłam rosół, właśnie mi się w tej chwili już gotuje. Nastawiłam, teraz jestem właśnie w łazience, bo nastawiłam, jak słyszycie, pranie. Właśnie się tam pierze, przynajmniej zrobię dzisiaj pranie. Wieczorem, wiecie, trzeba się okąpać, więc to pranie zrobię dzisiaj. Może jeszcze powieszę na balkon. Wiecie, tak owieje, bo strasznie wieje, no to przynajmniej trochę może pranie wyschnie. Rozpuściłam sobie teraz włosy i ten trochę mi właśnie głowa bolała, więc jak mi głowa boli, to powiem Wam, że zawsze ściągam frotkę i jest o wiele lepiej. Czasem może ciśnie gdzieś tutaj na głowie, jak jest mocniej związane i dlatego czasem boli głowa. No, a tak w ogóle powiem Wam, zastanawiam się, właśnie myślę teraz a propos moich traw. Czy wziąć już je o tą największą właśnie, tą taką rozłożoną, co ma takie kićki, dość sporo tych kićków. I właśnie zastanawiam się, czy jej nie związać, póki jest sucho, no bo wiecie, te trawy jednak, żeby związać w taki snopek, wiecie, to muszą być jednak suche. Nie powinno się związywać traw, które są mokre, bo dlatego jak zwiążecie te trawy są mokre, w środku zacznie ona gnić właśnie. No i zastanawiam się, póki właśnie jest, nie jest mokro, jest sucho, wiatr jej tak fajnie, wiecie, owiał i właśnie dlatego zastanawiam się, czy je po prostu nie związać dzisiaj właśnie te, które są takie, wiecie, bardzo rozłożone, czyli mam tutaj dwie, pod, jedna pod kaltapą, a druga tutaj zaraz jak się idzie właśnie tutaj do bramki, koło tych moich y, hortensji. Także właśnie się y, zastanawiam, czy ja y, dzisiaj później tego czasem nie zwiążę, chociaż tych dwóch właśnie traw. No powiem Wam, że trochę ciężko mi będzie pewnie związać samemu, szczególnie tą jedną trawę, bo jest naprawdę olbrzymia, że ja nie wiem, jak ja to obejmę. Chyba będę musiała dwa takie po prostu snopki z niej yy, zrobić, bo jest naprawdę olbrzymia, jest tak duża, że zajmuje, powiem Wam, praktycznie cały chodnik, jak się idzie yy, do bramki. No, także myślę, że chyba dzisiaj może tą akurat yy, zwiążę, bo jest przynajmniej sucha, wiecie, jeszcze te, owiana dzisiaj tym wiatrem, więc chyba tą zwiążę. Tamte zostawię, bo one nie są fest takie grube bardzo. No, także więc chyba, chyba to jak mówię, zwiążę dzisiaj tą jedną trawę. A na razie jestem teraz w domu, pilnuję rosół, żeby nie wyskipiał właśnie. Idę teraz poodkurzam, muszę tu wszystko poodkurzać. Właśnie muszę umyć, umyć kabinę tutaj prysznicową. No i taki dzień, powiem Wam, sprzątający. Później muszę jechać jeszcze po Kamilę. No, także więc, kochani, zabieram się za odkurzanie, a pranie się pierze.
Powiem Wam, że byłam właśnie teraz przed chwilą yy, na polu. Byłam właśnie na drodze po kubły, bo dzisiaj wywoli, wywozili odpady. No i powiem Wam, że wzięłam grabie, pograbiłam wszystkie liście, związałam, powiem Wam, dwie trawy. Później pewnie jak pojadę po Kamilę, bo jeszcze jest czas, to Wam pewnie pokażę. Także dwie trawy spięte w takie, wiecie, snopki fajne. Dobrze, że jest właśnie sucho. Jak jest sucho, to lepiej właśnie wtedy wiązać, a nie jak jest mokro. Także dwie trawy mam z głowy, potem tylko resztę jeszcze zwiążę. No i będzie zrobione. Powiem Wam, ale się zmachałam, zgrzałam się. Właśnie, jeszcze widzę, że mam trawę we włosach po prostu. Powbijała mi się wszędzie w tego polara, także musiałam się obierać. No i tak szczerze mówiąc, powiem Wam, e, zrobiłam sobie makani-, mak-, makijaż. E, dałam sobie trochę właśnie podkładu, e, bronzera, no i oczywiście e, pomadkę na usta. No i a widzicie, miałam dzisiaj nie używać w ogóle podkładu, ale jednak stwierdziłam, że mam taka zmachana już potem czerwona na twarzy, bo ten wiatr mnie wywiał. Jadę później po Kamilę, muszę jeszcze jechać na cmentarz właśnie, więc mówię, zrobię sobie taki delikatny makijaż. Oczy były, tylko rzęsy, kreska, więc podkład i właśnie ten bronzer z tej, z tego Bell z Biedronki, z tej kolekcji Pumpkin. Powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda, naprawdę bardzo ładny kolor. Super, mi się naprawdę bardzo podoba. Muszę ściągnąć uszy i właśnie uczesać się, ale jeszcze muszę iść na dole odkurzyć, bo jeszcze na dole nie zdążyłam poodkurzać, bo poszłam właśnie na pole. No i moi drodzy, niestety pada deszcz. Mam właśnie jechać po Kamilę, już jest po piętnastej. Wychodzi w pół do czwartej, więc no pada. Ale zobaczcie, zdążyłam przynajmniej y, związać właśnie tą jedną trawę. I zobaczcie, tu jest kolejna y, trawa związana. I udało mi się liście wygrabić z kaltapy, bo zobaczcie, już jest całkiem goła, nie ma liści, jeszcze parę liści zostało. No ale trawy przynajmniej mam związane. Jestem, kochani, właśnie pod szkołą, czekam tutaj na Kamilę i powiem Wam, tak się rozlało, tak leje, tak pada, a my jeszcze będziemy musiały jechać na cmentarz. Także wzięłam sobie taki, wiecie, duży parasol, żeby my się zmieściły razem z Kamilą. No, także na razie czekam, a deszcz sobie pada. Powiem Wam, że ładnie było, pranie mi wyschło, prawie wyschło na balkonie, bo jeszcze delikatnie jest takie jakby wilgotne. To i tak jeszcze musiałam porozkładać w domu na grzejniki. No i powiem Wam, że pogoda się zepsuła. No niestety. Nie może być ładnie na jutro, no bo widzicie, tak to jest, kurczę. Ale miejmy nadzieję, że może, żeby chociaż tylko nie padało jutro.
Kochani, wróciliśmy właśnie do domu, powiem Wam, byliśmy jeszcze na cmentarzu, ale kurczę, leje, niby parasol, ale wiecie, zapalić tu z każdej jednej strony to się tak, wiecie, pod parasolem nie da. Zobaczcie, całe włosy mokre, aż mi się po prostu pokręciły. Także powiem Wam, no makabra. Yy, na polu jest prawie szarówka, już się ciemno robi. No, powiem Wam, ale brakuje jeszcze tego czasu, powiem Wam, oj, brakuje. Yy, ja idę teraz właśnie Kamili stroję obiad, mamy rosół i zabieram się za mycie kabiny, bo widać, że jest zaciapana, z kamienia już jest brudne, więc biorę się za mycie właśnie łazienki. Powiem Wam, umyłam sobie cały dół, schody wymyłam wszystko, drzwi wejściowe do domu, lustro na dole, także jest pięknie, ładnie. Także kochani, ja będę kończyć tego vloga. Jak Wam się podobał też taki dwudniowy, dajcie łapkę do góry, yy, subskrybujcie mój kanał, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje. Widzimy się, kochani, w kolejnym vlogu. Właśnie widzę, że mój mąż dzwoni, bo wraca z pracy. Także trzymajcie się, kochani, cieplutko. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!